Kochani, wchodzę na cmentarz w Ostrowi Mazowieckiej. Cmentarz żołnierzy Armii Krajowej. Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Zginęli, abyśmy wolni żyli. Tutaj jest mój wujek, świętej pamięci sierżant Dariusz Kieliszek, Ponury, żołnierz ósmej Kompanii trzeciego Batalionu trzynasta P P Armii Krajowej W I N, zginął w walce z Urzędem Bezpieczeństwa szóstego dziesiątego tysiąc dziewięćset czterdziestego szóstego roku. Cześć i chwała bohaterom.